Dzień dobry, dobry wieczór, a może cześć, witajcie. Tyle jest słów, by powitać moich kochanych widzów na moim kanale. Aż się zaciąłem. Ale nieważne, ponieważ to jest kulturalny film, gdzie mówię spokojnie i nie jestem patologiczny, bo patologia jest niefajna. Nie możemy wspierać patologii na tym kanale. Dlatego dzisiaj będziemy mówić bardzo miło, bo gadamy o grze, która spowodowała, kim jestem. Czyli o Rome Total War. Koniec. Bo wtedy dwójki nie było. Była tylko jedynka. Więc zaczynajmy. Pierwszą nacją jest Armenia. Jest chujowa, bo nią nie da się grać. Znaczy da się grać, jak się zcheatuje. Ale ja nie byłem cheaterem, bo byłem małym dzieckiem, które nie umiało takich rzeczy robić. Później mamy Brytyjczyków, ale kto by chciał grać yy, jako yy, właśnie barbarzyńcy, prawda? No, okazuje się, że wiele ludzi. A ja tylko grałem dlatego, że mieli rydwany, więc dajemy na B. Później mamy Brutusów. No i ja tu dałem na S tier, bo Brutusi to była pierwsza yy, nacja, którą udało mi się wygrać kampanię. O dziwo, bo byłem chujowy w tą grę. Oje, przepraszam, przeklnąłem. Wybaczcie, czy wasze uszy już przestały krwawić? Czy możemy już kontynuować? Dobra, więc zaczynajmy. Później mamy Kartaginę. I Kartagina to jest super nacja. Dam na S tier, bo kocham Kartaginę całym swoim sercem. Nie tylko tą fikcyjną Kartaginę zawartą w grze Total War, ale także tą prawdziwą Kartaginę stworzoną przez ludzi, a dokładnie przez Fenicjan, a dokładnie przez mityczną królową Dydonę, która podzieliła paski skóry i oszukała e, króla numidyjskiego, czy tam lokalnego władyka. Ale nieważne. Przejdźmy do następnej nacji. Jest to Dacja i ona też jest ciulowa, ponieważ nią nie da się grać. Albo można grać, można grać, tylko już nie pamiętam. Nieważne. Później mamy Egipt. I Egipt normalnie też byłby w klasie dupczak, ale dam na C, bo ma fajną gospodarkę. Ale nie grajcie Egiptem, bo nie wolno. Ponieważ on jest zbyt potężny. A po co grać potężnymi jednostkami? Dodatkowo, jednostki egipskie wyglądają jak z epoki brązu.
A przecież dobrze wiemy, że w tamtych czasach tak jednostki Egiptu nie wyglądały. I później jesteście takim młodym Jakubinem, który myśli, że wie wszystko z historii, a tu się okazuje ząg został oszukany. Przejdźmy dalej. Galowie. No i Galów lubimy, na przykład Asterixa i Obelixa, więc dajemy na A. Fajne jednostki. Może z papieru, ale fajne. Później mamy Swebów, ich nie lubimy. Dałbym na klasę D, ale mają berserkerów, którzy są wciul mocni, więc dajemy na B. Nawet za Brytolami. Bo ich nie lubimy, bo zawsze robili ekspansję. Przepraszam, już przez chwilę miałem inny tryb mówienia, ale już wróciłem do stanu yy, faktycznego. Ha, ha, ha. O nie, zaśmiałem się. Yy, zacznijmy yy, dalej kontynuować yy, ocenianie różnych frakcji w Rome Total War jeden. Znaczy, wtedy nie było cyferek, bo nie było yy, na Remastera. Ale dobra, nie jestem nieśmieszny. Yy, greckie miasta. To oczywiście jest S-tier, bo nawet za Brutusami. Przepraszam, czy mogę to zmienić? Dziękuję. Dlaczego? Bo grałem tylko nimi. Bo jestem słabym graczem. A jak się ma falangę, to nikt cię nie może pokonać. Tak. Falanga jest potężna. Kocham hoplitów. A wiedzieliście o tym, że włócznie i w ogóle właśnie długie sarisy powstały tylko dlatego, że człowiek bardziej się boi ran kłutych niż ran ciętych? Dlatego wszystkie wojska na początku używały właśnie włóczni i hoplita e, tak naprawdę, jak się uczymy, hoplita grecki nie tylko występował w Grecji, ale też w sumie na całym świecie, tylko oczywiście zamiast tarczy hoplonu miał tarczę z gówna. Oj, przepraszam, tarczę zwykłą, po prostu taką drewnianą ze skórami i miał włócznie. No ale to mniejsza z tym, to może następnym razem. Zacznijmy yy, kontynuować. W ogóle jakie masło maślane. Jak można kontynuować i zacząć, prawda? No dobra, kontynuujmy. Mamy tu ród Juliuszów, ich lubimy. Dam ich na... Hmm, przed Brutusam, przed Brutus, przed Brutusów. Dlaczego? Ponieważ nimi zawsze też grałem, ponieważ czerwień czy czerwień rzymska, a tym bardziej Juliuszowie. Juliuszowie, Juliusz Cezar. Bardzo proste. I pierwsza osada, którą się podbija, to Segest, Segesta albo Segestika. Już nie pamiętam, bo są dwie takie podobne nazwy. W Dalmacji jest chyba Segestika, a Segesta jest e, tą pierwszą osadą. Wiedzieliście o tym? Na pewno nie, bo nie graliście w tę grę. A jak wiedzieliście, to jesteście fajni, więc napiszcie w komentarzu. Dobra, następna nacja to Macedonia. O, ich nie lubimy. Ale dam na C, bo używają bardzo dobrej kawalerii oraz y, Saris. Później mam Numidię.
I tu się striggerowałem, ponieważ Numidia ma jednostki z papieru. D tier. Później mamy Partię. Jednostki z papieru. D tier. Później mamy Pont. D tier. Później mamy Rebelsów. I Rebelsi to A. Ale nie mylcie się, że dlatego, że mają super jednostki. Nie, po prostu jak zaczynacie kampanię, to rebelianci są największą e, nacją w całej grze. Prawda? No oczywiście, że tak. Więc bez nich nie byłoby samej gry. Później mamy Brutusów. Oj, ich nie lubimy. Oni chcą zniszczyć Kartaginę i według mnie są niefajni. Więc dajemy na C. Później mamy Scytów. Scytowie są git, więc damy ich na B, ale też normalnie byłaby klasa dupczak, bo nimi nie możemy grać. Ale dam na C, bo lubię. Później można też zdobyć legendarną osadę Amazonek i rekrutować Amazonki. Więc w sumie spoko. Później mamy Seleucydów. No i ogólnie rzecz biorąc, zawsze uważałem, że Seleucydzi to jest klasa dupczak. Ale po zaczytaniu się całej historii Seleucydów, bardzo, bardzo bym chciał zagrać jako Seleucid Empire i uratować te państwo przed upadkiem. Niestety w Rzymie dwa, znaczy, przepraszam, Rome Total War dwa to jest bardzo łatwe zadanie. A w Romie jedynce to jest troszeczkę trudniejsze, bo ta gra jest zbalansowana i jest trudna. Ok, później mamy Hiszpanię. I Hiszpanię dam na D, bo nic fajnego nie mają. Bynajmniej nie pamiętam. Później mamy Spor, czyli Senat. Bynajmniej według mnie tu chyba jest pewien błąd, ponieważ my gramy w czasach jeszcze Republiki, bardzo wczesnej. W ogóle to jest wczesna Republika? Tak, bo to jest po zjednoczeniu e, całego buta włoskiego. Następną tak naprawdę e, etapem e, ekspansji rzymskiej będzie Kartagina, a dokładnie wyspa Sycylia. Ale mniejsza już z historią. Wrac- wróćmy do tej nazwy, Spor. Tak naprawdę nazwa ta e, pojawiła się dopiero za czasów Augusta, Oktawiana Augusta. Bynajmniej na pewno znajdzie się jakiś historyk, który mnie poprawi, więc zapraszam do sekcji komentarzy i napisz swój komentarz. Tak, zgadzam się lub nie, nie zgadzam się z tobą i tu uzasadnienie. Tak czy siak, to damy na C, ponieważ jak grałem e, po raz pierwszy i w późniejszych e, grach, zawsze Senat mi imponował ilością jednostek. I później mamy Trację. I Tracja, jak w sumie jak e, chyba Dakowie, ma troszeczkę po, um, podobne jednostki, ale też ma tych um, Jak oni się nazywają? Kosynierów. Chyba tak. Chyba tak oni się nazywają. Więc kosynierzy to ultra dobre ścierwo, kurde, już nie mogę wytrzymać, kurde, w takim stylu gadania. Ja pierniczę, to jest takie ścierwo. Jezu, tym się nie da grać, oczywiście nie można zagrać e, tracją, czy można zcheatować i zagrać, ale wiecie, pomyślcie sobie, młody Jakubin gra jako Brutusi albo Greek Empire, walczy, podbija i nagle ci kosynierzy na niego wpadają i wszystkich masakrują, dlatego dobra, A tier, bo to jest potężna jednostka i tylko dlatego A, tylko dlatego A, bo mi się pomyliło i Dacja poszła na A, dobra, nieważne, że się zdenerwowałem, przepraszam, dobra, serduszka dla was, kończymy ten odcinek w ogóle, papa, pa, do widzenia, dobranoc.